Rada Miejska w Nisku uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Po zapoznaniu się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu Gminy i Miasta Nisko za 2012 rok, sprawozdaniem finansowym, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie o przedłożonym przez burmistrza Gminy i Miasta Nisko sprawozdaniu z wykonania budżetu gminy za 2012 rok, informacją o stanie mienia gminy Nisko oraz wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Nisko o udzielenie absolutorium, udziela się burmistrzowi Gminy i Miasta Nisko absolutorium za 2012 rok. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 5 osób się wstrzymało. Gratulujemy, panie burmistrzu.
Od początku w tej Radzie czterech radnych z PSG głosuje albo przeciw, albo się wstrzymuje. No dzisiaj się też wstrzymali, jest mi przykro, bo widzą, chyba w duchu sami inaczej myślą. Tylko dla wizualnej części podnieśli rękę przeciw, choć i chciałbym się mylić, że jest tak, no ale w sumie ja jestem zadowolony, bo nikt tego, co w mieście zostało wykonane, zrobione, nie wymaże, nie zmieni. Efekt mamy, mamy się czym chwalić, będziemy się chwalić i będziemy dążyć do jeszcze lepszych efektów w mieście i gminie. Bo po to jesteśmy powołani, by służyć społeczeństwu, służyć całokształtowi. Nie zawsze jest możliwe zrealizowanie wszystkich zadań, bo trzeba by było kłamać, że wszystkie zadania będą rozwiązane. Nie. Życie tak jest skonstruowane i przebieg działalności, że zawsze czegoś będzie brakować, będą nowe elementy, będą się stare psuć, ale przynajmniej tyle trzeba zrobić, by nie dopuścić do degradacji.
Klub Radnych PSG, jak widzieli Państwo, wstrzymał się od głosowania. Nie jest to równoznaczne z nieudzieleniem, po prostu mamy wątpliwości co do realizacji pewnych obszarów budżetu, szczególnie tych, które od pewnego czasu, od kilku dobrych lat w ogóle nie są wprowadzane jako zapisy, a mianowicie te, które stymulują rozwój gospodarczy. Co z tego, jak dzisiaj widzieliśmy, przepraszam bardzo, jak dzisiaj widzieliśmy, że chwalimy się rankingami, chwalimy się którymś miejscem na lokacie, ale pytanie jest pierwsze i podstawowe. Trzeba zrobić ranking wśród mieszkańców, jak im się żyje, czy mają pracę, czy mają za co wykarmić, kupić jedzenie, czy mają za co po prostu funkcjonować w tym mieście. To nie jest sztuka wysoko być w rankingu, sztuka jest, żeby społeczeństwo w danym obszarze czuło się komfortowo, przynajmniej komfortowo. Poza tym no, tutaj te elementy, które były wskazywane, widzimy te pozytywy, bo one są, Bo one są, miasto zmienia się na lepiej, ale wszystkie inwestycje na chwilę obecną, które są realizowane, dodają wartość i dodają koszty. Nie ma tych, które stymulują i są wartością dodaną, czyli miejsca pracy, utworzenie nowych miejsc pracy, uzbrojenie terenów stymulowałoby, przyciągałoby inwestorów, którzy dawaliby kolejne miejsca pracy. W tym obszarze widzimy pewne zapóźnienie i będziemy robić wszystko, żeby te tematy ożyły, tak? Jeżeli chodzi jeszcze o nadwyżkę, która była tutaj tak gloryfikowana, wszystkie ekonomiczne periodyki mówią, że nadwyżka operacyjna nie świadczy o dobrej kondycji. Świadczy o tym, że społeczeństwo jest albo za bardzo obciążone podatkami, albo nie realizuje się niektórych zadań. I na przykład brak realizacji ulicy Krzywej na 1 000 000 złotych, które uchwaliła Rada Miejska, pewnie by się wpisywał w element ten, który doprowadził do wystąpienia tej nadwyżki operacyjnej. To, co dziś sugerowałem, kiedy mieszkańcy się wypowiadają i mówią, jeżeli jest tak dobrze, no to dlaczego mają być ich poczucie bezpieczeństwa zagrożone, bo latarnie są wyłączane o 11 w nocy, tak? No to jeżeli jest dobra kondycja, no to stać nas na wiele, czyli mając dobrą kondycję budżetową powinniśmy robić wszystko, aby poprawiać jakość i życia, byt mieszkańców i żeby te środki wplatały się w ekonomikę i rozwój społeczno-gospodarczy gminy. No i tak bazując na tych wszystkich elementach, widząc te pozytywy i te trochę bardziej takie może dyskusyjne elementy całego procesu budżetowego, wyważając to wszystko, klub wstrzymał się od głosowania i myślę, że jest to na chwilę obecną taka racjonalna próba oceny tego, co dzieje się w gminie. A mówię, przed nami
Pana burmistrza, zastępcy burmistrza, urzędu pokazała, jak wiele możemy zmienić, jak się zmieniamy, jak to miasto stało się piękne. I ktoś może zarzucać, że widzi się w tym momencie te zmiany tu na środku, natomiast nie widać może tego przyspieszenia gospodarczego. Tego przyspieszenia gospodarczego, sam prowadzę działalność, nie można zbudować tak nagle. Podstawowym zadaniem jednostek samorządowych jest stworzenie warunków. Co to jest stworzenie warunków? To jest woda i to żeśmy zrobili. Mamy w tym momencie Nisko zabezpieczone na wiele lat. Jeżeli przed nami batalia o drogi. To jest następna rzecz, która jeżeli się zdarzy, to będzie coś fantastycznego dla tego terenu. Obwodnica Niska, która wręcz aż się prosi. Ona jest może ważniejsza dla nas niż S19. Tamta droga 19 spełnia w jakimś stopniu rolę pokładaną w niej. Natomiast tu przez środek miasta przewalają się bardzo duże ilości samochodów i to samochodów ciężarowych. Jest to wielkie utrudnienie dla tysiąclecia, zdajemy sobie z tego sprawę. Jest jeszcze problem z wodami w tej chwili, ale ten problem z opadowymi wodami. Jest ten problem, on się pojawił w tej chwili wszędzie w zasadzie w Polsce. Wszędzie mamy w tej chwili, jak zresztą wiadomości podają, czy podtopienia, czy jakieś tam pojawianie się wody gdzieś tam, gdzie jej do tej pory nie było.
Urząd Gminy pracuje też nad tym rozwiązaniem, żeby część tych wód opadowych skierować innym kanałem niż kanał obecnie funkcjonujący, ponieważ on nie wytrzymuje tych naporów ekstremalnych opadów, które są tak duże, że po prostu kanały sobie z tym nie radzą.
Ostatnia rozmowa z panem skarbnikiem na komisji naszej rewizyjnej, kiedy zapytałem i próbowałem <clears throat> wyjaśnić element tego niskiego poziomu zadłużenia oscylującego w okolicach 7%. Zadałem proste pytanie: panie skarbniku, czy nie jest to podobnie tak, że osoba, która nie ma nigdzie długu, idzie do banku z prośbą o kredyt, słyszy, nie ma pan zdolności kredytowej, ale przecież ja nigdzie nie jestem zadłużony. Ja mam bardzo dobrą sytuację finansową. Bo nikogo nie... Pan skarbnik powiedział, że w kontekście gminy jest tutaj bardziej to proces złożony i analiza bardziej złożona, ale oboje doszliśmy do wniosku, że są gminy w kraju, które mają maksymalny poziom zadłużenia 60% i są w lepszej kondycji finansowej niż nasza gmina, jeżeli chodzi o zdolność kredytową, ponieważ o tej zdolności decyduje nadwyżka operacyjna.
Nie do końca też rozumiem, panie burmistrzu, zwolnienia czy umarzanie podatków, bo od szeregu lat są firmy, które na tym korzystają, w zamian nie oferując nic. Więc tu też by się przydałaby się jakiś regulamin czy konkretny pomysł, czemu ma służyć to zwolnienie od podatku. Jeżeli PSS z roku na rok jest zwalniany na kilkanaście tysięcy złotych, czemu to ma służyć?
Szanowni Państwo, wobec tego
Tak naprawdę on dzisiaj niczego w Nisku nie tworzy. Tak naprawdę stał się instytucją, która wynajmuje pomieszczenia i lokale innym firmom.
zagospodarowania przez
Przykład Lasowiaka, prawda? Więc tak nie powinno być. Jeżeli mamy się szanować nawzajem, to się obowiązek.
przedmiotowy teren wymaga sporządzenia mapy zasadniczej.
Nie może być tak, że ktoś jest traktowany w sposób uprzywilejowany bez konkretnej przyczyny.